Cześć, w tym odcinku postaram się dzisiaj Minecraft, ale Minecraft, ale cały świat to ruda złota. Oczywiście całe zasady są te same co w Minecraft, te, ale diament, świat to, to diamenty, czyli, czyli mam na starcie elytrę i fajerwerki, które tam mogę używać. Mogę używać. Tutaj akurat się nam poszczęściło i zdobyliśmy. Oczywiście celem jest tak samo zdobycie seta. Przynajmniej moja elytra nie będzie tak bardzo zniszczona. Dobra, okej. Teraz tak sobie tylko to postawiłem. Oczywiście tego. Żeby stworzyć seta, trzeba trzydzieści pięć surowca, odjąć osiem, to będzie dwadzieścia siedem. Muszę wykopać slajma kilofem. Rozumiecie, biję slajma kilofem, czyli go nim wykopuję. Uuu, ktoś tu się zaklinował. Ups, czego nie można powiedzieć o jego... Na szczęście te małe bobki niewiele nam zrobią. Patrzcie, one nic nam nie robią. New Recipes Unlock Sticky Piston. dwadzieścia siedem potrzebujemy złota na całego seta. Nie mógłbym... Wiem, że złoty kilof jest szybki, ale i tak nie mogę go stworzyć do wykopywania złota, bo po prostu szybko zniszczy, ale nie wydobędzie.
A wiecie, że, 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 że ten, że, że tego, że jak to się nazywa, że że ten, że ten PewDiePie przeprowadził się do Japonii? To jest śmieszny news. Może mogliście tego nie wiedzieć. O kurde. Jest. Czujecie bardzo, że to, to jest tak samo dobre jak ten? Czyli zabieramy piece. Dobra, to, to co się... Ale się przeklinowałem. Dobra, w tym domu chyba będę bezpieczny. Dałoby się więcej drewna. Albo jednak nie przyda się więcej węgla. Jakbyście nie wiedzieli, co chcę zrobić, to chcę zrobić po prostu wiadra z lawą, czyli najlepszą rzecz, którą można przepalać. Przepala ona półtora staka przedmiotów. Maksymalnie. Myszo, jeleń, zagrożony wyginięciem myszo, jeleń. Najmniejszy przeżuwacz świata, myszo, jeleń. Czy, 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 a ktoś tam w cieniu. Trzeba zmykać w okamgnieniu. Kaczki, o, dzioby góry. No. A jak coś, to seria Minecraft, ale nie, nie jest bez modu. No. W ogóle zero mod. To jest czysty Minecraft. No, to też nie tak. Tego ja po prostu gram na czystym Minecrafcie. Chcecie sposoby na takie coś, to możecie pisać w komentarzach. Ja w tym momencie bym potrzebował trochę samotności. O kurczę. <laughs> Z czego? I zniszczę. Zanim dobra, zanim dotrze. Bym potrzebował trochę jedzenia. Nie, coś szybko się przypala.
Jeśli nie oglądaliście poprzednich odcinków, to wiedzcie, jak robić itemy. To jest silniejsze, dobra. Kiedyś moby miały trochę mniejsze I Q.
Kupowała, bo na tam, bo to tak, tej sam, a tu mi się to się odwróciło, bo się a no właśnie tam szukałam, a tu tam.
Dobra, więc jedzonko ogarnięte. Teraz wracamy do bazy.
No ma, no szaleje pomidorę,
No, shift, shift, shift. No i teraz gdzieś sobie polecimy jeszcze. Więc wyprawa. F.
no tak, no, no,
No, myślę, że ten odcinek będzie krótszy.
tak. Żeby, żeby przed, tak, żeby przetrwać weekend. To to zaczęło. A to były
Polecimy sobie jeszcze dalej. Tak, kumacie bazę, nigdy nie róbcie złotych, złotych narzędzi, to trzy zbrojki daję. Trzy zbrojki bez klaty. Przecież to jest jakiś scam.
No dobra, bo na, na żołądek jest niedobre.
A złoto to się całkiem gdzieś było.
Co jest? A bo kliknąłem fajerwerki. Przypadkiem jak jadłem. Trochę sobie lecimy. No tutaj już trochę tego. Czaki tego. Jakbyście potrzebowali długo lecieć na jednej fajerwerce, to patrzcie, nisko jesteście i wybijacie się w powietrze. Teraz gdy już jesteście wysoko, to robicie tak i znowu kolejną fajerwerką. Coraz wyżej. Teraz w dół i hop. Kurczę, nie widać żadnej osoby. Jest osada! Zbiłem się. Spoko. Oczywiście time set die. No i nie, dobra, jest nieagresywny. Ja się tak z wami żegnam. Na razie. Cześć.